Po teście anten mam jeszcze chwileczkę czasu. Mogę zademonstrować i pokazać na przykładzie trzech wybranych modeli radiotelefonów: Alan sto dziewięćdziesiąt dziewięć, Uniden Pro pięćset dwadzieścia X L i Prezydent Johnny dwa A S C. Dlaczego warto kupić lepszej klasy radio z filtrami przeciwzakłóceniowymi i jak te zakłócenia będzie słychać w radiu, które nie posiada filtrów, i w radiu takim, które posiada filtry przeciwzakłóceniowe. Najpierw spróbuję przetestować Alana sto dziewięćdziesiąt dziewięć. Spróbujemy teraz, jak działa Alan sto dziewięćdziesiąt dziewięć. Blokada szumu jest wyłączona. Należy uruchomić po prostu radio. Ustawimy jakąś siłę głosu, powiedzmy do połowy, i uruchomię silnik. Tak się zachowuje Alan sto dziewięćdziesiąt dziewięć. To samo spróbuję teraz z Unidenem Pro pięćset dwadzieścia. Blokada szumu jest wyłączona, ustawiona pełna czułość odbiornika na maksimum i teraz należy uruchomić radio. Jest w tej chwili wyłączony filtr A N L przeciwzakłóceniowy.
Coś nie za wiele, ale coś tam daje. Natomiast samo radio, pomimo że siła głosu nie jest ustawiona nawet do połowy, szumi niesamowicie. No niestety nie jest to to samo radio, które było kiedyś sprzedawane pięć sześć lat temu. To jest już zupełnie inna elektronika, niestety gorsza. I to samo teraz wykonamy z prezydentem Johnny dwa A S C, czyli blokada szumu wyłączona, pełna czułość odbiornika i uruchamiamy radio. No, w tej chwili mamy siłę głosu ustawioną powiedzmy do połowy. Zdecydowanie mniej szumi od Unidena i również zdecydowanie mniej szumi od Alana sto dziewięćdziesiąt dziewięć. Teraz spróbuję uruchomić jeszcze silnik. Przez chwilkę pojawiły się zakłócenia tylko w momencie uruchamiania silnika i nadal proszę posłuchać, jest absolutnie totalna cisza. No słychać tylko szum z eteru, antena jest podłączona, także praktycznie cisza i spokój. Zdecydowanie najlepsze radio z najlepszymi filtrami przeciwzakłóceniowymi. Po krótkim teście anten i teście radiotelefonów, szczególnie Prezydent i Uniden, chciałbym zademonstrować, jak te radia wyglądają w środku, ponieważ na forach internetowych krąży opowieść i legenda wręcz, że Uniden i Prezydent to są te same radia. Chciałbym wreszcie obalić ten mit także dla wszystkich niedowiarków, jak wygląda Uniden i Prezydent w środku. Chciałbym to właśnie zademonstrować na przykładzie Unidena, Prezydenta i y, radiotelefonu wprowadzonego niedawno do sprzedaży firmy Stabo. Na zewnątrz te trzy radiotelefony wyglądają bardzo podobnie. Praktycznie niczym się nie różnią, jedynie napisami z przodu, które są umieszczone na płycie czołowej radiotelefonu. Teraz mamy dla porównania zbliżenie tych radiotelefonów.
To jest Uniden Pro pięćset dwadzieścia X L, Prezydent Johnny dwa A S C. Natomiast to jest ten nowy radiotelefon firmy Stabo, nosi nazwę X M trzy tysiące jeden E. Dla zademonstrowania, jak radiotelefony wyglą-, wyglądają w środku, odkręciłem obudowę. Teraz jedynie trzeba odwrócić radiotelefony głośnikiem do góry i zdjąć obudowę z tych radiotelefonów. Teraz zademonstruję, jak wyglądają te trzy radia w środku. Zaczniemy od Unidena. Wcześniej głośniki zostały odłączone po to, żeby nie przeszkadzały w demonstracji radiotelefonów w środku. Tak wyglądają Uniden, Prezydent Johnny dwa A S C, Stabo X M trzy tysiące jeden E. Dla porównania Uniden i Prezydent. Jak widać, Uniden to wcale nie jest to samo radio co Prezydent. Fora internetowe niestety prześcigają się w różnych opowieściach. Wręcz mity są już o Unidenie, że to jest dokładnie to samo radio co Prezydent. A tu widać, że niestety tak nie jest. Dla porównania pokażę teraz Prezydenta i Stabo. Tu widać, że to są te same radia. Dokładnie. Elementy niektóre różnią się kolorem, ale w środku d-, są to dokładnie te same radia. W ten sposób chciałbym zademonstrować i pokazać, że Uniden to wcale nie jest Prezydent.